Jakie poszły do tych schetynówek? Złożyliśmy wnioski, to znaczy?
Dwa, tak. Jeden złożyliśmy wspólnie z powiatem i również zaangażowaliśmy przedsiębiorców, czyli oni będą współfinansowali, nasi przedsiębiorcy kolneńscy. Złożyliśmy wniosek na ulicę Kolejową. My pokrywamy 49% udziału własnego, powiat 50% i przedsiębiorcy 1%. Może więcej nawet będzie, bo nie wiem, tam była deklaratywna, no ale to już było zapewnione. Poszedł nasz wniosek o przedłużenie ulicy Witosa, czyli Dąbrowskiej robimy, a Witosa byśmy robili tak do Sienkiewicza.
Do Sienkiewicza, tak?
I to jest wniosek też, który będziemy realizować wspólnie z powiatem, tak? Na zasadzie takiej, że no to już tam zasady ewentualnie tam określę później, ale żeby, no inaczej powiem, zwiększamy nasze szanse poprzez to, że powiat jest partnerem i dołoży nam 41% do tej inwestycji.
To tam i tej remont tej od wodociągów ma być całość kompleksowo zrobiony w razie gdyby?
Tak. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, że bardzo się cieszyliśmy z tego projektu, bo to jest 50%, wracamy do 50%.
To mało kasy.
No, tylko że za tydzień po ogłoszeniu programu okazało się, że minister finansów obciął o 75% kwotę, która miała być przeznaczona na te drogi, tak?
No tak.
Czyli tak naprawdę szans, bo my liczyliśmy na jakieś, powiedzmy procentowo, gdybym miał określać, to dawaliśmy sobie 90%, że jedna z dróg naszych, ta Witosa lub Kolejowa, otrzyma dofinansowanie. Dzisiaj proporcje zamieniam.
No tak, 20% mniej nawet.
Czyli 10% daje na to, że otrzymamy. Taka jest prawda. Po prostu jest punktacja. I w tej punktacji my robiliśmy wszystko, co możliwe. Czyli tak, zaangażowaliśmy przedsiębiorców.